Whatever it takes.
Cześć Wam, jestem Pola, czyli Knabbstrup Girl, nie? I dzisiaj zobaczyłam, jak wrzucałam tandem hejt na Schleich, ale tak szczerze to lubię nawet Schleich, ale tylko te stare. To zobaczyłam, że mam już 5 subskrypcji i bardzo mnie to cieszy, bo nigdy aż tyle nie miałam. I po prostu tak chciałam wrzucić właśnie o tym filmik, że bardzo Wam dziękuję. I będzie to oczywiście jeszcze porównanko, jak już czytaliście pewnie z tytułu. Stary Schleich vs nowe. Ale tak na ogół to jeszcze szybko chcę powiedzieć, że bardzo polecam 3 kanały. Uwaga, numer 1, Starbreed Schleich. Uważam, że robisz prześliczne akcesoria. Te kantary wyglądają jak prawdziwe, serio. Genialne są, naprawdę śliczne. Serio, jesteś naprawdę utalentowana. I naprawdę fajna jesteś, bardzo cię lubię. Dalej polecam tą Stajnia Złote Kopytko. Też fajne porównania robi, a ja akurat zawsze marzyłam, żeby robić porównania, ale chyba lepiej, żebym zaczęła od robienia animacji najpierw, tak jak teraz na tym kanale, bo tak to wszyscy mnie wyśmiewali, w ogóle nikt mnie nie lubił na YouTubie. Więc naprawdę fajne porównania robisz. I Stajnia Sosnowa. Po prostu naprawdę fajne seriale robisz i taka pozytywna jest po prostu. Także jak czytaliście opis ostatniego filmiku, chociaż nie wiem, będę robiła crash test tego czegoś, czego koniem nazwać nie można. Przepraszam. I crash test, czyli będę to niszczyć. Możecie mi dawać jakieś ten, w ogóle na przykład w sensie zadania typu usmaż to, podgrzej w mikrofalówce. Będziemy z telefonem w kuchni. Dokładnie, już się nie mogę doczekać. Jeśli dacie mi jakieś propozycje, to mogę nawet to zrobić jutro, tylko <laughs> żebyście to zrobili trochę szybciej, żebym mogła jutro nie iść na basen, żebym od razu mogła wiedzieć, czy nie iść na ten basen, żeby zrobić dla was crash test. Więc tak. Także jeśli wbiję 10 subskrypcji, to na święta będzie konkurs. Oczywiście nie mówię, że teraz macie już szybko iść po znajomych. Nie, dobra, nieważne. W sensie nie zmuszam, ale tylko mówię, że po prostu chciałam zawsze zrobić konkurs, ale po prostu 5 subów to troszeczkę za mało. I po prostu potrzebuję więcej tego.
I jeśli to wbiję, to wtedy właśnie pokażę Wam, co będzie w tej, jakby, co, wtedy dam propozycję, co to może być za nagroda. Ale wracając do tematu, będzie to porównanie stary Schleich vs nowe. Będzie to ten śliczny ogierasek ze Schleicha. Jest to knapstraperek. Jak widać, kocham knapstrapy, bo nawet mój ukochany Ventum, bo tak się nazywa, stoi sobie na biurku jako jedyny, bo reszta jest na półkach. Tak, widzicie tam głowę konia, jeśli jesteście bystrzy, ale to jest jeszcze nieskończony custom, ale wszystkie customy i tak idą na półkę, jak są skończone. I tak, on ma na imię Monty i on jest już dawno, dawno wycofany, jest on z roku 2006. Mamy także ją, tak, to jest Witani. Jeśli oglądaliście Króla Lwa 2, to pewnie wiecie, <laughs> nazwałam ją jak moją ulubioną postać. Wiem, że jest jeszcze nowszy konik, ale po pierwsze, to jest takie drogie. Ja nie chcę kupować jakiegoś Schleicha tylko po to, żeby zrobić filmik i potem, żeby sobie stał. Ja kupuję koniki dlatego, że mi się one podobają. I to po prostu, a dużo osób na przykład zauważyłam, kupuje je dlatego tylko, żeby zrobić z nimi filmik, a potem sobie stoją. A ja po prostu bardzo lubię te dwa koniki. Więc tak, będę patrzeć na malowanie, szczegóły i materiał na pewno i dużo innych rzeczy, ale to zobaczycie. Dobra, numer 1, malowanie. Przepraszam, że jest troszeczkę zdarta, ale naprawdę, w sensie ona już też chyba jest wycofana. Była młodsza i po prostu dostałam, ja od zawsze miałam punkt na pół, zawsze lubiłam tarantowate konie, no to wiadomo, i haha wszędzie. Nie pamiętam, już chyba z 8 lat miałam coś w tym stylu. Tak, właśnie ma ona cieniowania, podobne do Ventum, tylko że ona ma na szyi, a Ventum ma tam na brzuchu, ale to nieważne. I tutaj też ma cieniowanie. Ostrość. Ma ona też takie śmieszne tarantki. I fajne jest to, że tutaj zrobi, bo teraz to jest głupie, że nowe szlejchy tutaj nie mają. Tylko jak pewnie oglądaliście mój ostatni film, to tu, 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 a tutaj zero, tutaj białe. Co najgorsze. Ma taką malutką grzywkę, czyli jest naprawdę mała i ogonek też. Niestety zdarty bardzo, ale niedługo jak dostanę nowe farby, to będę ją odmalowywać i może kiedyś, kiedyś, kiedyś zrobię osobny odcinek właśnie, a stój, Witani, o malowaniu. Ale to jest trudne, bo kiedyś próbowałam nagrać, ale tak po prostu dla ćwiczenia, ale to jest bardzo trudne, bo muszę oprzeć telefon, to sobie wszystkie rzeczy, model i muszę pokazywać i cały czas stopować. Wiadomo.
Na brzuszku ona nie ma tarantów, no ale da się żyć. Nie wszystkie konie mają wszędzie taranty. Dalej. Monty ma wszędzie taranty. On ma takie mniej widoczne taranty i on jest chyba troszeczkę starszym źrebaczkiem, więc w pozycji ssącej mleczko. Mam jeszcze klacz, bo mam całą właśnie rodzinę knabstraperów. Tak, ale on nie ma aż tak wielkiego cieniowania, ale ma na przykład tutaj i to moim zdaniem trochę naturalnie wygląda, więc jeden punkt dla Montiego. Będziemy obliczać ten, który wygra, ale oczywiście obydwa lubię tak samo, bo po prostu je lubię. Więc dalej. <laughs> Materiał. Ona, jej się trochę nogi wyginają, ale w większości szlejchom się niestety tak wyginają. Ale Monty jest lżejszy o wiele. Jest bardziej gumowy i śliski, ale szczerze ona jest bardziej chropowata i to jest troszkę słabe, ale z niego się troszeczkę szybciej ściera farba, więc plus dla Witanii. Więc jest 1-1. Dalej. <laughs> Nieważne, dobra. Tam. Podobność do Knabstrapera. No, czyli czy wyglądają jak Knabstrapy? Tak. Myślę, że nie wiem, ale ona trochę przypomina Appaloosę. Nie wiem, bo Appaloosa z tego co wiem mają o wiele większe taranty, bardziej właśnie widoczne i mają więcej cieniowań. Często na przykład Appaloosa mają po prostu derkę na tyłku z tarantami. Czyli dla tego, kogo nie wie, to po prostu konie załóżmy gniady i tutaj ma taką jakby białą plamę z takimi przerywanymi tymi, taką łatę i taranty mogę zaraz pokazać. Tak to wygląda. Więc moim zdaniem ona trochę bardziej przypomina Appaloosę. On właśnie nie ma mniejszych od niej tej tarantów, ale ma mniej widoczne, więc i bardziej przypomina moim zdaniem właśnie Knabstrapa, więc 2-1 dla Montiego. Dalej, po prostu anatomia, który bardziej przypomina po prostu konia i jest ładniejszy pod względem anatomii. Tak. Niestety ona nie ma szczegółów, tutaj ma tak po prostu nogę. Gdyby tutaj powinno być trochę bardziej widać, że tutaj zakończenie właśnie. Chociaż mi się to podoba, że tutaj dali skórę na pachwiny. Tak. Pyszczek ma słodki nawet. Taki śmieszny. Widać, że coś nasłuchuje, nie? Bo ma podniesione uszy.
Troszeczkę słabo im wyszło z kopytami, bo to powinno się kończyć tutaj, powinna być koronka i tutaj już kopytko. Więc gdyby koń miał, możliwe, że przykrywają to sierść, ale gdyby koń miał już takie małe kopyta, to by ich to potwornie bolało. Więc tak, Monty. Ma on trochę większe kopytka, ale jednak on nie ma takiej fajnej zakończenia jak Vitani. Pierś też, właśnie pierś ma taką sobie i on się mleczko. Więc tutaj ex aequo i po prostu wygrywa Monty, ale i tak te źrebaczki nadal tak samo lubię, chociaż szczerze mówiąc właśnie Monty jest po prostu dokładniejszy i te starsze szlejchy są. Ale oczywiście jak wy uważacie, to jest spoko, bo okej, rozumiem. No ale na przykład na kopytach widać, on ma bardziej wyrzeźbione do środka, tutaj jest tak jakby no dziura. A u Vitani jest mniejsza. I on ma tutaj takie piękne cieniowanie. Więc tak, ale oczywiście możecie uważać jak chcecie. Tutaj nie ma ten, że... Tylko właśnie proszę nie hejtujcie, bo każdy ma swoje zdanie i to jest okej. Więc tak. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o tym, co już mówiłam. Możecie zaglądać do opisu, bo tam będą, chyba nie mówiłam jeszcze, bo mam plan podać tam fajne imiona dla modeli koni, których sama używam, ja sama wymyślam zazwyczaj. I po prostu tak, <laughs> cześć Wam. Dzięki za oglądanie i 5 subów.